Siema widzowie, dzisiaj zrobimy odcinek. O, uwaga, uwaga, uwaga. Przetrwaniu, wiem, robimy już to, ale dzisiaj zrobimy inne przetrwanie. O, wioska jakim cudem. Ale nieważne. Pochodzimy sobie po domkach. Zobaczymy, co tam mają. Co ty tam? Nie, nie chcę się z tobą wymieniać, ty. Ja ci dam. Tutaj chyba skrzy... Tu nic ciekawego chyba nie mają. Tak, zdecydowanie nie idę stąd. Dobra, co to mnie obchodzą jakieś domki? Czy mają tutaj kowala? Czy ja tam widzę? Kowal! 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 No, fajny widoczek. Marian, fajny widoczek. No, kolejny mogę. Ale masz ciemność w tym domku. To mi się podoba. To mi się podoba. Wszystko jest git. No dobra. Zobaczmy, co ty tu masz. Gościu. A, nie ma żadnej skrzynki, badziewny. Zobaczmy, co tamten tam ma w tym domeczku swoim. Zobaczymy, co on tam... Co tam masz, co tam trzymasz. A to się tutaj czemu znalazło? Ziemniak zwiędł, czy co? Nuda. Co ty tu masz? No rany, Julek. Czy naprawdę nikt tej wiosce nie ma jakiegoś godnego czegoś? A nie, w kościołach nic nie ma. A nie, dobra. I gościu tu stoi. A w ogóle nie, o co się wymienia ten gościu z kościoła? A jakieś alchemiczne rzeczy. Nie, mnie to nie interesuje. A w ogóle on chciał surowe... A, to idziemy na polowania. On chciał surowe mięsko. Ja ci załatwię surowe mięso. Spoko. Tego już byliśmy? Chyba to... A tak, to ten, co miał te czarne okna. Ten, co miał te czarne okna. To ten. Trzeba otwierać drzwi w domkach tych, które się były. Mówiłem wtedy na przykład, że... Ej, kolejny kowal, kolejny kowal, kowal, serio, kowal kolejny. Świetnie. Super. Obsydiany i to mi się podoba. To jest najlepszy kowal. Budki to ja już mam.
Budki ja już mam, po co mi? No, który to te... Który, a jakieś... Tylko nie wiem, a, fajne. Tu żaden nie ma niczego przecież. No są taką biedną wioską. Już byłem. To jest takie biedne u nich wszystko. No, schodą ma tylko jakąś ławę i jakieś coś w swoim domu, nie ma żadnych, nie wiem, krówek. Nawet nie ma. Ten to ma znowu tylko łóżko i świeczkę. No jak wy tutaj żyjecie? Łóżko i stół. Dla nich stół. Bo już słońce zaraz zachodzi, a jeszcze nie znalazłem czegoś fajnego. No, znaczy no, u kowala, ale żadnych szmaragdów, żadnych jakichś emeraldów, tylko jakieś... No i tylko budki u kowala tutaj były fajne. Taka wioska biedna. Tylko kowal jest bogaty. Co to za nierówność? Kowal nie może być aż tak bogaty. Ja już chcę spać. Jutro może coś znajdę. Jutro teraz to się już pewnie znajdzie coś fajnego. Nie wiem, w tym domku, w którymś tam będzie. Też nie, też nie. O, Marcin. Ukopię sobie kilka bloków i będę miał od niego żelazo. Marcin, nie uciekaj, proszę. No Marcin. No fajnie, 15 sztabek żelazo to się przyda. Jakby się jakiś crafting jeszcze przydał. W sumie mogę wykopać z ich domków. Nie wiem, dlaczego takich plądruję. Dlaczego ja ich tak plądruję? Dlaczego jestem taki zły dla tych wieśniaków? No nie, dobra, nieważne. Już koniec tego, nie będę dla nich aż taki zły. Muszę tylko wziąć trochę desek z ich domów. Jestem dla nich podły przecież. Plądruję im wioskę, a ja tylko desek potrzebuję. Po co ja mieczem kopię? Mogę ziemią, ona się nie zmarnuje. Dobra, po co ja to zrobiłem? Kraftujemy sobie crafting. A.
Crafting. Table. No, świetnie. O, mogę skraftować sobie jakieś rzeczy. Nie wiem, mi się wtedy 7 zostanie. Dobra, ale mi brakuje tylko hełmu i tego do pełnej zbroi żelaznej. Co to jest? Co to jest? Przepraszam bardzo, dlaczego tu jakieś dziwne rzeczy? Co to ma być? Co to ma być? Dziwna wioska. A, ja tu pewnie byłem już. Jasne, że tu byłem, tylko buty zostawiłem. Buty zostawiłem. Nie no. Sprawdzam domy tutaj. W miejscu, gdzie nie ma praktycznie nic, tylko jakiś prawnik. Jakiś polnik tylko tutaj. Obejdę całą wioskę i sprawdzę domy, które jeszcze nie są sprawdzone. No proszę, dajcie mi coś dobrego, jakiś fajny ten domek, a nie takie Ja. Co to? Wreszcie to. Co to? Czekaj, czekaj. Add on good book. What's TNT? How to craft TNT? It's easy to discover TNT crafts. Use the. Dobra. Coś tam było napisane, że ma. I jakieś tu mamy dziwne rzeczy. W ogóle tu w jego skrzynce coś fajnego było. Właśnie, TNT, po co ja tak zrobiłem? I dynamit, i jakieś żelazo, jakiś redstone, jakiś blaster, i jakiś dynamit. Sprawdzimy, co my tu mamy. Co to TNT? Co to giga TNT? Co to jest giga TNT? Dobra, nieważne, ale jedno trzeba wziąć. Taki problem, że ja nie mam. Taki problem, że ja nie mam żadnego. Żadnego nie mam tuż. Odłożę to do skrzynki, to jest mój domek, to już jest zagwarantowane. Ja tutaj mam jakieś dziwne rzeczy. I trzeba poszukać cóż czegoś do odpalenia tego. Idziemy do morza i tam będzie żwir.
Idziemy do morza i tam będzie żwir. Będzie żwir. Będzie żwir. O, to się nie jest morze, to nie ma żwiru. Tutaj chcesz żwir sypać. To będzie przy jakimś oceaniku, czy morzu chociaż. To nie tu będzie żwir. O właśnie. Właśnie tego się... Tu. Żwir. Krzemień, wreszcie. Teraz trzeba znaleźć... Ale my mamy tutaj sztabki żelaza. Z kowala, to spokojnie. Możemy teraz sobie zrobić... Teraz można sobie zrobić... O, ale satysfakcjonujące. Teraz idziemy do naszego domku, tylko gdzie on był. I kraftujemy sobie krzesiwo i podpalamy gdzieś to Giga TNT. Co się stało? To było tu. Dobra. Teraz tu. W ogóle sprawdzimy, co tu można zrobić. Detonator TNT Naprawdę myślicie, że ja będę chciał coś, jakiegoś detonatora, jak można to zrobić krzesiwem? Trzeba będzie budować się obsydianem. Nieważne. Oczywiście nie biorę detonatora, oczywiście robię to tak. I biorę jedno krzesiwo. No i tylko tego mi potrzebuję, ale raczej nie będę brał tego. Teraz tak w bezpiecznym miejscu się trzeba ustawić. Zdetonuję to. To Giga TNT. Chyba każdy wie, jak detonuje zwykłe TNT. No to jak detonuje Giga TNT, zaraz się okaże. Buduje się tutaj z obsydianu. Później będę go niszczył 500 lat, ale no trzeba.
Kiedy ja się nauczę, to się. Oh my god. Czekaj, czy to zniszczyło? Czy to zniszczyło obsydian? No nie, no świetnie, po co ja... Ej! Tu można niezłą kopalnię zrobić. Lazury tylko. Chyba trzeba do tego żelaznego kilofa chociaż. Ale ej, no nieźle. No nieźle. Nieźle mi to poszło. Nieźle, mamy lazuryt. Się do tego przyda. Do enchantu się przyda lazurycik. Trzeba na początku zrobić tu do enchantu. <laughs> Co nie będzie aż takie proste. Skoro diamentów nie ma. Co ja sprawdzam w tych domach? Przecież wiem, który to był. O rany, sorry widzowie, ale telefon mi pokazuje, że już koniec nagrywania. Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa.